Witamy w kolejnym programie Studio Solskiego 1. Dzisiaj podsumowujemy mecz bardzo udany i bardzo ciekawy mecz z Lechią Gdańsk, zremisowany ostatecznie 3-3 oraz zapowiemy zbliżające się spotkanie ze Śląskiem Wrocław. To wszystko w gronie ekspertów. Pan trener Andrzej Jasko, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Kuba Popielarz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak jak się słowo rzekło, zaczynamy od meczu z Lechią Gdańsk 3-3. Zacznę nietypowo od Kuby. Dzisiaj Kuba ten mecz miał różne fazy, ale chciałbym zacząć od tego, że dobrze przed meczem zdiagnozowałeś, gdzie może być ta największa bolączka Lechii, boczny obrońca Żukowski, no i wyszło na twoje.
No tak, Stal to wykorzystała, było to widoczne przez praktycznie cały mecz. On tam maczał palce praktycznie w tych wszystkich sytuacjach, które Stali Mielec dawały korzyść. No mecz roller coaster, tak, prawdziwy, tak, zwrot wydarzeń niesamowity. Te pierwsze 30 minut w wykonaniu Stali Mielec uważam za bardzo dobre. Dobra organizacja w grze obronnej. Lechia może troszkę miała przewagę gdzieś tam w utrzymaniu się przy piłce, ale tak naprawdę nic z tego nie wynikało. A Stal rzeczywiście umiejętnie gdzieś potrafiła te wolne przestrzenie wykorzystywać. Bardzo fajna sytuacja była, kiedy po wyrzucie z autu dostał piłkę Tomasiewicz i na pamięć do Gettingera zagrał praktycznie taką piłkę diagonalną właśnie w strefę, w której działał Żukowski. To była ta sytuacja, po której doszło do dośrodkowania i właśnie Fabian Piasecki był bliski tam zdobycia gola, tam była interwencja bramkarza i to nie wpadło. No ale później fajne podanie Żyry, który zauważył wysokie ustawienie linii obrony Lechii Gdańsk, po czym Mak piłkę opanował, podjął decyzję o podaniu wstecznym do Sitka i ten w pięknym stylu zaskoczył bramkarza Lechii Gdańsk. On też tam się zawahał, tak, powinien może troszkę szybciej się wycofać i to pięknie nasz zawodnik wykorzystał. Jeśli chodzi o końcówkę pierwszej połowy, troszkę się niedokładności gdzieś tam wdarło w nasze poczynania, co Lechia wykorzystała. No i na pierwszą połowę schodziliśmy niestety z tym wynikiem 1-2, ale w drugiej połowie działy się cuda.
Panie trenerze, pan trener akurat na żywo z trybun tym razem wyjątkowo nie oglądał, jakby obowiązki zawodowe, komentowanie meczów TVP Sport, Chojniczanka, Chojnice, Wigry, Suwałki, ale jak dobrze wiemy, pan to obejrzał w powtórce i pana opinia o tym spotkaniu.
No tak, dzisiaj jeszcze jestem nawet na świeżo po obejrzeniu. Takie miałem komplikacje z odpaleniem tego, natomiast wszystko się udało i Tu oczywiście, Kuba, gratulacje i trafne, że tak powiem, przedmeczowe twoje rokowania, ale też i wypowiedź w przerwie, która też została zauważona również przez komentatorów, w tym Michała Żewłakowa, że bardzo trafnie oceniłeś to, co się działo na boisku i miałeś rację, tutaj mówiąc o Żukowskim, że tutaj są te że tak powiem, ślady, którymi, czy tory, którymi możemy, że tak powiem, się przedostać i przykładem była bramka Maka, czy wiele sytuacji, które było w tym meczu i cieszę się, że ta opinia się pokrywa. Pewnie jesteśmy słuchani też również przez sztab i ludzi związanych z naszą drużyną, więc fajnie, że to się udaje. Natomiast ja bym powiedział w ten sposób, że to, czego brakowało na przykład w meczu z Lechem, gdzie o tym mówiłem, że brakowało takich piłek rozciągających za linię obrony, a w tym meczu było tego bardzo dużo, bo i ta sytuacja bramkowa, gdzie Żyro zagrał do Maczka, wycofanie kapitalnie się zachował Mateusz koordynacyjnie, no naprawdę bardzo trudna sytuacja do przyjęcia. Jeszcze później miał taką podobną z prawej strony od Fabiana Piaseckiego, sobie źle przyjął akurat, ale też była pozycja spalona, natomiast no to było kluczowe i w drugiej połowie też sytuacja, po której Mateusz wywalczył rzut karny, też było to rozciągnięcie i było dużo piłek za linię obrony i to powodowało, że ci obrońcy w pewien sposób może nie pomylili się w danym momencie, a tu akurat w dwóch momentach skutkowało to czy asystą, czy asystą pośrednią taką poprzez wywalczenie rzutu karnego. I to był klucz do tego, że ten mecz był taki, że się podobał kibicom. Wiadomo było, że Lechia będzie, mając tą swoją jakość, będzie grała w ofensywie i grała, to potwierdziła fantastyczne no, bramki, no przepiękne. Mogę tylko powiedzmy wam pozazdrościć, że na żywo mieliście okazję to obejrzeć, natomiast żona z córką przekazywała mi na żywo i były pod wrażeniem. Moja córka Klaudia była szczęśliwa, że pierwszy raz po tylu latach na Ekstraklasę, po 24 latach, tak jak żona powiedziała, była ponownie z córką na meczu na żywo. Ostatnio to było w Groclinie, więc mecz fantastyczny i ta otwartość i to, co mówiłem, że ta odwaga rodzi takich piłkarzy, potem takie sytuacje, gdzie strzela Max, to jest decyzja, odwaga, później tak samo pierwsza bramka dla Lechii, czy pod Terrazzino, tak, czy Mateusz Mak praktycznie skopiował sytuację Maxa i to cieszy, to porywa serca. Ten mecz ma oddźwięk, no, mimo że remis, tak, ale po prostu ta otwartość przede wszystkim z naszej strony, nie tylko obronienie się, spowodowało, że ten zespół jest coraz lepiej postrzegany, coraz pewniej się czuje i no przede wszystkim trafne decyzje i one powodowały to, że tak to wyglądało.
Znaczy, moja opinia jest taka, że to widowisko było tak fajne dzięki temu, że po prostu spotkały się dwa zespoły, które chciały grać w piłkę, które chciały zdobywać bramki, dzięki temu tak to fajnie wyglądało. Kuba, coś ci przerwałem chyba.
Znaczy ja chciałem jeszcze tutaj nawiązać do sytuacji właśnie pierwszej i trzeciej bramki. Też bardzo fajna jest ta współpraca między zawodnikami. Widać, że oni są kolektywem, bo na dobrą sprawę i przy pierwszej sytuacji Mak mógł podjąć decyzję o tym, że oddaje strzał na bramkę. Podobnie Fabian Piasecki. Uważam, że to jest też gdzieś tam godne zauważenia, jednak gdzieś tam ta decyzja o tym podaniu była lepsza, bo tam były sytuacje takie, że bramkarz był bardzo blisko i ten strzał wielce prawdopodobne, że byłby obroniony. Jeśli chodzi o jeszcze ten właśnie mecz, to chciałbym zwrócić uwagę na to, że no po stracie tych dwóch goli pod koniec pierwszej połowy Stal miała taki chwilowy jakby kryzys i uważam, że w drugiej połowie, jak Lechia dołożyła tę bramkę na 3-1, to tutaj naprawdę był to ciężki moment i bardzo pozytywne jest to, że Stal jednak potrafiła się z tego w jakiś sposób podnieść, tak? I tym takim punktem zapalnym, takim bodźcem do tego, żeby ten mecz jeszcze gdzieś tam zremisować w pierwszej kolejności był ten rzut karny, który gdzieś tam dał tą bramkę na 3-2, ten kontakt i to już potem gdzieś tam się bezpośrednio przełożyło na to, że Stal poszła za ciosem i zdołała to jednak wyrównać.
Ja może teraz a propos tego mentalu powiem, mam nadzieję, że trener się na mnie nie obrazi i tutaj nie będę miał jutro jakieś tam po meczu jakieś rozmowy, ale wydaje mi się właśnie, że trener Adam Majewski jest człowiekiem niesamowicie raz, że pewnym siebie, a dwa, że ambitnym. Ja jednak jako kibic tu z Mielca przez wiele lat związany gdzieś ze Stalą, to kibicowsko, byłem no, zadowolony z tego remisu, tak? Cieszyłem się, cały stadion się cieszył, a idąc z trenerem na konferencję prasową pomeczową, to wcale po trenerze nie widziałem jakiejś wielkiej euforii. On raczej w skupieniu przyjął oczywiście ten punkt z respektem, ale widać było po nim, że on tu liczył na więcej. Także wydaje mi się, że właśnie ten jego mental, ta jego ambicja i pewność siebie też się przekłada na chłopaków, że kolejny mecz po meczu czy z Legią Warszawa, czy z Zagłębiem Lubin, no my to potrafimy ten wynik odwrócić.
Czyli myślę, że też tutaj szkoda, że w tej pierwszej połowie się wkradło taka niedokładność, może brak koncentracji, bo straciliśmy tą dokładność i jakby to napędzało ataki Lechii. Uważam, że gdybyśmy przypilnowali wtedy tej dokładności w graniu, to plan trenera uważam był taki, że mając 1-0, Zbudujemy tą grę na spokojnie i zdobędziemy kolejne bramki u siebie. A to wszystko się skomplikowało i być może dlatego taka była reakcja trenera i gdzieś tam te emocje i to wszystko, nie?
No być może tak. Jeśli jesteśmy jeszcze przy meczu z Lechią, to może teraz przekazanie, czy jeszcze?
Jeszcze tutaj powiem do tego, Kuba, co mówisz o trenerze Adamie Majewskim. Wszyscy pewnie oglądaliśmy, kibice pewnie też Gladiatora i gladiatorzy wychodzą po to, żeby walczyć. Te emocje, powiedzmy, były na tej arenie, natomiast ten ich taki opiekun, ten ojciec, pamiętamy te sceny również też były, że spokojnie tłumaczył, mówił to.
Żeby wygrywać.
Czyli trener Adam Majewski, tak jak wielokrotnie powtarzam, nie reaguje emocjonalnie na porażki, na zwycięstwa, zachowuje taką chłodną głowę, analitycznie zimną, wie, że oczywiście jest zadowolony z tego remisu i powiedzmy ze sposobu gry, natomiast wie, że też przy jakimś tam lepszym zachowaniu się w pewnych sytuacjach mogliśmy ten mecz wygrać, tak jak było to czy na przykład w meczu też z Lechem, ale właśnie ten spokój jego to ja odczuwam to jako były piłkarz, czy jako trener też, że to jest bardzo pozytywne, że to daje tym chłopakom, że oni po kolei tam powiedzmy od tego Strączka, potem przez obronę, powiedzmy Matras dzisiaj też jest może takim cichym, ale filarem, gdzie mamy tego Damo, potem mamy w pomocy Grześka, mamy kolejnych zawodników i przede wszystkim ta ofensywna trójka, do której są tak duże możliwości, to się rozkłada też i zobaczcie, że obrońcy już nie skupiają się tylko na Piaseckim, muszą się koncentrować na wszystkim na Mateuszu Maku, bo patrząc ten mecz przy tym, że miał asystę, bramkę, dwie asysty praktycznie, bramkę, mógł jeszcze, że tak powiem, tutaj tą punktację też, gdyby pewne sytuacje się lepiej wykończyły, jest tak wartościowym piłkarzem.
Analitycznie.
Max Sitek potwierdził to powołanie do reprezentacji, tą dobrą grę i to według mnie pasuje do tej reprezentacji, oglądając ten mecz i jego występ krótki, więc ta siła jest rozłożona i też skala trudności dla przeciwnika jest coraz większa, także no tutaj muszą mieć respekt, a jeżeli przed samym meczem już jest jakiś tam respekt, no to wtedy zawsze już jest pół na pół ta równowaga, także to jest duży atut, duży plus i myślę, że takim szlakiem dobrze ta drużyna idzie.
Przekazujemy?
No tak jest, oczywiście, no tutaj muszę być słowny. W ostatnim odcinku no zapowiadałem, że będę miał okazję z trenerem Kafarskim trochę porozmawiać, czy tutaj Kuba, tak jest, trener, u którego Kuba, nasz Kuba debiutował i tutaj Kuba wręczam Ci Dedykację dla swojego wychowanka, dla debiutanta w Ekstraklasie Kuby Popielarza od trenera Tomasza Kafarskiego z dedykacją, także no,
Tak, były trener Kuby w Lechii Gdańsk.
Dziękuję bardzo, miła niespodzianka, nie spodziewałem się.
proszę bardzo, Kuba, to dla Ciebie
Z tego miejsca chciałbym trenera Kafarskiego serdecznie pozdrowić.
również.
To w takim razie to niech będzie taka klamra, która zamknie nam już spotkanie z Lechią. Zajmujemy się teraz kolejnym meczem. Jak to powiedział dzisiaj trener Adam Majewski na konferencji prasowej, tym meczem ze Śląskiem jego zdaniem kończymy serię spotkań z drużynami z czołówki. Oczywiście Legia Warszawa, ale wiadomo, jaka tam jest jakość i pewnie ta Legia zaraz, zaraz się odbije. Jaki to może być mecz? Spotykamy się z zespołem, który jeszcze tak naprawdę 3 kolejki temu rozbił w pył 5-0 na Reymonta Wisłę Kraków, a od tego meczu zdobył 1 punkt. 2 mecze przegrał i zremisował tylko u siebie z Jagiellonią. Jakiego Śląska możemy się spodziewać w sobotę?
No na pewno Śląska, który będzie chciał podyktować swoje warunki. No, trener Jacek Magiera no tutaj nie lubi przegrywać, czy powiedzmy nawet remisować w jakiś sposób taki, który nie daje mu satysfakcji, jest ambitnym i bardzo dobrym szkoleniowcem i spotykają się, można powiedzieć, rówieśnicy, którzy grali najpierw przeciwko sobie na boiskach.
I 4 lata razem w Legii.
Tak jest i razem w Legii odnosili sukcesy. Dzisiaj stoją po, że tak powiem, dwóch stronach jako kierowcy dwóch autobusów. I będzie to na pewno trudny przeciwnik, aczkolwiek Śląsk nie jest drużyną doskonałą i również te wyniki właśnie pokazują, że jednak jest drużyną, którą można pokonać i też pokonać na ich boisku. My mamy, powiedzmy, doświadczenie, dobrze byśmy przenieśli to doświadczenie z tamtego sezonu z Legii, gdzie powiedzmy wygraliśmy i teraz wygraliśmy i również mecz na Śląsku też wiele nam dał przyjemności i nie obrażę się, jeżeli będzie powtórzony wynik z 90 sezonu 9-2-9-3, o którym żeśmy, Kuba, rozmawiali, czyli 2-0 dla Stali, gdzie trenerem był duet Grzegorz Lato i Janusz Białek i miałem okazję być też w tym zespole, więc na pewno po tym, co prezentujemy, po tym, co gra drużyna, bez względu na to, że nie będzie dwóch zawodników grało, to wierzę w to, że będzie to seria kontynuowana i przyjedziemy z punktami.
No właśnie, dzisiaj też trener na konferencji prasowej dostał takie dosyć pytanie, powiedziałbym, otwarte od jednego z dziennikarzy.
Kto będzie bardziej ranny w sobotę? Czy Śląsk Wrocław bez Erika Exposito? 9 bramek w tym sezonie, jeśli weźmiemy pod uwagę cały bieżący rok, to jest 15 bramek w tym sezonie, w tym roku w Ekstraklasie. Czy Fabian Piasecki, który doskonale się wkomponował w nasz zespół i takie naprawdę tworzy świetne trio z Mateuszem Makiem, Maksymilianem Sitkiem.
Wydaje mi się, że zarówno brak Exposito w Śląsku, jak i Fabiana Piaseckiego w Stali Mielec to będzie ogromna strata dla obydwu stron.
I pewnie dla widowiska.
Oczywiście, że tak. To są zawodnicy, którzy gdzieś tam świadczą o tej sile ofensywnej, gdzieś te wszystkie działania tych obydwu zespołów opierają się gdzieś tam w głównej mierze właśnie na tych dwóch zawodnikach, więc na pewno szkoda, że oni nie zagrają. Jeśli chodzi o Śląsk, to jak wspomniałeś, po tym wysokim zwycięstwie z Wisłą Kraków, oni mają bilans 2 porażek, 1 remis i też na pewno z tego względu, grając u siebie przeciwko Stali Mielec, oni postawią warunki bardzo ciężkie. Musimy się w jakiś sposób nastawić na ciężki wyjazdowy mecz, ale Stal potwierdza, że te mecze z potencjalnymi faworytami naprawdę wychodzą jej znakomicie i liczę na dobre widowisko. Tam na pewno trzeba zwrócić uwagę na Mączyńskiego w środku i Makowskiego. Myślę, że właśnie pod nieobecność Exposito to gdzieś ten ciężar się będzie bardziej rozkładał być może na tą właśnie taką formację środkową i może w jakiś inny sposób Śląsk będzie chciał Stal Mielec zaskoczyć. Też ciekawy jestem właśnie, kto zagra w miejsce Fabiana. Wiemy, że Kolew już jest zdrowy. Mamy Jankowskiego, który też myślę, że na razie w Mielcu nie jest do końca spełniony.
Ale akurat bramkę na Śląsku strzelił, taką pamiętną dla nas, dającą utrzymanie.
Tak. Więc idąc tym tropem, być może to akurat ten zawodnik wystąpi. Jest jeszcze młody Szczutowski, który akurat jak dostawał te minuty w tej rundzie, uważam, że pokazywał się z dobrej strony i może fajnym krokiem byłoby właśnie dać szansę młodemu chłopakowi, który w takim meczu będzie grał na podwójnej ambicji, będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony.
Panie trenerze, szykuje nam się taki trochę mecz kontrastów, bo sobie posprawdzałem statystyki i wychodzi na to, że Stal Mielec w tym sezonie jeszcze, że żaden zmiennik Stali Mielec, który wszedł z ławki, jeszcze gola nie strzelił, a tymczasem Śląsk Wrocław ma już takich 7 bramek zmienników, czyli czy z tego wniosek jest taki, że musimy przede wszystkim uważać na końcówki, na te momenty od 70 do 90 minuty. Dodam tylko, że Adrian Łyszczarz już ma 3 bramki jako zmiennik, jeśli chodzi o Śląsk Wrocław.
No tak naprawdę to jest bardzo duży Kapitał dla trenera, tutaj w przypadku akurat trenera Jacka Magiery, bo nie dość, że zawodnik wchodzi, daje jakąś, nie osłabia powiedzmy drużyny tej jedenastki, która gra, to jeszcze wnosi to w postaci bramek. No, nieważne ile grasz dla trenera, dla trenera ważne jest, jak zawodnik gra i to też pokazuje, że zawodnik nie potrzebuje grać 90 minut non-stop, żeby strzelać bramki i też może być, że tak powiem, dodawać oprócz gry bramki. Jest to na pewno duży atut w porównaniu tutaj, jeżeli chodzi o Stal Mielec. Natomiast my patrząc na zmienników, którzy może nie dają tych punktacji typowo bramkowych, może ci zawodnicy ofensywni, no tutaj nie mamy teraz Kolewa, czy powiedzmy trener nie ma wszystkich do dyspozycji, może bardziej się wykazują ci nasi pomocnicy i defensorzy bardziej. Natomiast to jest też rzecz bardzo ważna, żeby tu właśnie zawodnicy, którzy wchodzą, jeżeli to jest za napastnik, wchodzi za napastnika, żeby to dokładał golami, bo jednak to się przeradza w konkretne punkty. I jeżeli drużyna rozkłada te siły do strzelania bramek na wielu zawodników, w tym jeszcze na zawodników wchodzących, no to tak naprawdę w skali całego sezonu, wszystkich meczy, łącząc pucharowe i ligowe, to siła twojej, że tak powiem, ławki jest siłą twojego całego zespołu. Także to jest duży, duży atut w przypadku Śląska. Nie wiem, jak to wygląda w innych zespołach, tak? Natomiast dobrze by było, żeby jednak ci zawodnicy wchodzący też dokładali, oprócz tych minut swoich, to dokładali bramki.
Ale też to można interpretować w sumie w dwojaki sposób. Być może w Śląsku zawodnicy, którzy otrzymują szansę od pierwszej minuty, prawda, może gdzieś nie spełniają tych oczekiwań trenera i te rotacje następują. W przypadku Stali Mielec wydaje mi się, że to trio ofensywne Piasecki, Mak i Sitek grają tak wspaniale, tak to świetnie wygląda w tej rundzie, że jakby naturalnie tych zmian w ofensywie dokonujemy mniej, prawda? Też no, może i przy stałych fragmentach gry, prawda? Wtedy zmiennicy, którzy wchodzą, mogliby gdzieś tam się wykazać, ale uważam, że jest to pewien wskaźnik, ale nie wiem, czy akurat kluczowy.
Ja powiem jeszcze z własnej autopsji, gdzie zostałem wypożyczony z Widzewa, no bo Widzew powiedzmy mnie nie chciał i zostałem wypożyczony do Aluminium Konin, gdzie trenerem był Janusz Białek.
Trenerze, Widzew popełnił błąd. <laughs>
Tak, to na pewno. Natomiast byłem też po kontuzji i wchodziłem, tylko i wyłącznie mogłem wchodzić z ławki. I zawsze miałem takie postanowienie, że czy wejdę na 5, na 10 minut, to będę strzelał bramki. Ja wchodząc, ja strzelałem bramki ważne na 1-0 czy zwycięskie i strzeliłem tych bramek generalnie później już grając Będąc podstawowym zawodnikiem, strzeliłem ich 16, gdzie Artur Bugaj był o 4 czy 6 bramek więcej ode mnie, natomiast takie postanowienie, że bez względu na to, czy wejdę na 5-10 minut, dam coś tej drużynie. I to się przekładało, że autentycznie, czy wchodziłem na 15, czy na 10, czy na pół godziny, ja te mecze kończyłem z bramkami. I to był też taki przykład, że zawodnik, który wchodzi, gdzieś jak sobie coś w głowie ustawi, no to to się często, często ziści. Także można tego dokonać. Także sam po sobie wiem, że jest to wielka wartość, jeżeli grasz krótko i możesz po prostu tak, i jeszcze dajesz drużynie.
Potrafisz strzelić.
Mówiliśmy o braku Fabiana Piaseckiego, ale też jeszcze Mateusz Żyro jest wykartkowany, ma 4 żółte kartki. Kto za niego?
Ciężko wskazać. Mamy na tyle szeroką ławkę, tylu wartościowych zawodników, że tam na pewno są odpowiednie opcje i możliwości, które na pewno poziomu Stali Mielec nie obniżą.
To już mi przychodzi na myśl początek sezonu, pierwsze mecze, gdzie Max grał takiego wahadłowego właśnie i myślę, że to jest, może być odpowiedź na te sytuacje kadrowe i w ofensywie bardziej przesunięty może być inny zawodnik, może któryś z tych, których ty, Kuba, powiedziałeś. A byłby to duży atut na pewno przy formie Maxa, zarówno i w defensywie, i w ofensywie dawałby dużo. I zobaczymy, co trener wymyśli.
To w takim wydaniu Stal by była troszkę mocno zmieniona, prawda, bo brak Piaseckiego i Sitek niżej, ale oczywiście też są inne opcje, tutaj możemy dywagować. Ja bym też chciał zwrócić uwagę na problem Śląska Wrocław, w którym są błędy indywidualne. No w tej rundzie oni praktycznie nie tracą goli po jakichś tam błędach w ustawianiu się formacyjnym, czy grupowym formacyjnym, czy zespołowym. Nawet trener Magiera na ostatnich konferencjach prasowych przyznawał, że no w tym aspekcie tutaj jest dużo do poprawy, pracują, ale w ostatnich meczach nadal nie było widać tutaj tego i w ten sposób po takich właśnie indywidualnych różnych sytuacjach dziwnych Śląsk te bramki traci.
I to Kuba zawsze po sytuacji, po indywidualnych błędach padają bramki, także to jest istota i przyczyna, dlaczego padają bramki. Tak.
Jakieś szczególne wspomnienia z meczów ze Śląskiem Wrocław?
Było tych meczy troszkę, zarówno i w Stali Mielec, w Hutniku, czy w Zagłębiu Lubin i tego było sporo, więc pamiętam taki mecz w Aluminium, gdzie wygraliśmy i w zasadzie wygrał nam mecz Adam Piekutowski, bo bronił jak z nut, wygraliśmy 1-0 i to był taki jeden z trudniejszych meczy, ale zawsze na Śląsku przede wszystkim tam grało się ciężko. No, wyniki no, były różne, ale były zwycięstwa, były remisy, zdarzały się też porażki. Czy derby, powiedzmy Śląska, Zagłębie Lubin, Śląsk, pamiętam, też graliśmy taki mecz, wygraliśmy ze Śląskiem u siebie i potem pojechaliśmy do Kuwejtu jako reprezentacja Polski. Potem była wielka z tego sprawa, natomiast w Intertoto też wywalczyliśmy tutaj udział, ale taki egzotyczny, powiedzmy, zaraz wyjazd, wsiedliśmy w autokar do Warszawy, Buch i do Kuwejtu na wielki mecz, także wycieczka fantastyczna.
To co, typujemy. Tym razem zaczniemy od Kuby.
Stawiam na remis 2-2.
Pan trener?
No ja, jak widać, nie typuję dobrze, ale zatypuję tak jak rozmawialiśmy tutaj przed studiem, wynik z sezonu 9-2-9-3, czyli 2-0 dla Stali Mielec.
I ja bardzo często się tutaj zgadzam, także podpisuję się pod tym wynikiem. Dziękujemy za to spotkanie. Przypominam, że partnerem naszego programu jest Miasto Mielec, a nasz program można również słuchać w formie podcastu na platformie Spotify. My widzimy się i słyszymy przed spotkaniem najbliższym, który jest po Śląsku Wrocław w meczu z Wisłą Płock. Dziękuję bardzo.